Dobra, chłopacy, przeszukujemy teren i szukamy nieprzyjacielów.
Po raz kolejny?
Chłopie, teraz to będzie już lepiej. Tak, rozdzielamy się. Ty idziesz na stoły, my idziemy poszukiwać obok bloku.
tam Chodź.
A jak myślisz, uda się dzisiaj kogoś złapać?
Raczej tak.
Ja obstawiam, że nie. Mają tak ukrytą bazę, że to jest normalnie cud.
Dobra. Idę sprawdzić z bloku.
Dobra, dobra. Rozdzielamy się, tak będzie łatwiej.
Nie ma.
Mamy cię! No, przybyli na czas. Złapaliśmy nieprzyjaciela.
Kiedy go skończyć?
Nie, nie, nie. Wpierw trzeba mu informację, trzeba wpierw od niego zdobyć informację. Gdzie macie bazę?
Nie powiem. Gadaj.
Gdzie macie bazę?
Nie powiem.
Gdzie masz bazę?
Tam w lasku przy łódkach.
Zaprowadź nas.
Dobra.
Bazę?
No, gdzieś tu. Prowadź to. Tutaj chyba. To jest ta wasza baza? Tak. Okej. Urządziliście się tu nieźle. Tak, co tu mamy? Halo?
Mamy cię.
Nie masz żadnej broni.
Peter, popatrz, nie ma broni jeszcze. Popatrz, czy on jeszcze nie ma broni.
Od tyłu, od tyłu go. Od tyłu, od tyłu go.
Nic nie ma. Nie ma broni. Puszczamy cię, ale jeśli tylko powiesz swoim. Uwierz mi, na liście będziesz pierwszy.
Nie, tak broń go zaciuka.
Okej? No panowie, będziemy musieli przeszukać tą bazę. A czekajcie, chodźcie.
Dobra, nie mam tego. Nie
<laughs> A, co mają jeszcze większą bazę. A, to mi się podoba. Panowie, będziemy musieli jutro przeszukać to wszystko.